Pierwsze treningi będziemy mogli odbyć w Lesznie na Smoczyku, a zaraz na początku kwietnia, myślę, że albo przed samymi świętami, albo zaraz po. No do tego pozostają nam tutaj te tory bez licencji, czyli Przylaski, Książ Śląski, na których no też czekamy, aż się te warunki poprawią, ale myślę, że będziemy też mogli tutaj zacząć w najbliższych dniach startować.
Mistrzostwo Europy Amatorów. Kiedyś rozmawiałem z Pawłem Łukaszewskim, takie pierwsze plany były, żeby po prostu zebrać tutaj amatorów, kolegów, znajomych po prostu z Europy i rozegrać taki turniej na Wrocławskiej.
Jasne.
Coś więcej możesz na ten temat powiedzieć?
Dokładnie usiedliśmy przy okazji organizacji tego turnieju na lodzie, że padł taki właśnie pomysł, że można by zorganizować, nawet myśleliśmy, no, nawet nie sama Europa, ale nawet cały świat, bo i w Stanach są amatorzy, z którymi mamy kontakt, i w Australii, z którymi jeszcze nie mamy, ale możemy w każdej chwili nawiązać. No, jest internet, są telefony, są strony, także można ich wyszukać. No, nie jest wiadomo jeszcze dokładnie forma, ale na pewno musiałaby być to impreza dwudniowa, najpierw w formie jakiejś tam kwalifikacji, eliminacji, no i jakiś tam niedzielny wielki finał, który rozstrzygnąłby. Nie wiadomo jeszcze, czy zrobilibyśmy to pod PZMOT-em, bo oficjalnie, czy to byłyby oficjalne Mistrzostwa Europy, Świata, czy nieoficjalne, czy troszeczkę w innej nazwie, ale zebranie tutaj amatorów w Zielonej Górze z całego świata byłoby na pewno taką imprezą przednią. Na pewno nie na ten rok, jak już to na kolejny.
I jeszcze na koniec zapytam się o użytkowanie stadionu przy ulicy Wrocławskiej. Są prace, to jest przecież obiekt należący do miasta.
Tak.
Nie będą wam chyba problemów tworzyć.
Jesteśmy już po rozmowie tutaj z akurat Jackiem Frączakiem, jako tutaj przedstawiciela stowarzyszenia. No, po bardzo sympatycznej rozmowie, bez żadnych kłopotów, dogadaliśmy się również do i tego sezonu. Także jesteśmy bardzo zadowoleni, że będziemy mogli korzystać z tego stadionu.